Siema widzowie, to jest część dalsza. E, pierwsza część była u Fezi R L chyba, Fezi R L. Jesteśmy właśnie z Fezim.
Siema.
No. E, no i gram rankedy. Tam były trzy rankedy i tutaj też będą trzy rankedy. Zagraj ponownie.
Poczekaj, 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 bo tytuł.
No to tam ustawiaj.
Dobra. Już, już możesz rozpocząć.
No i dobra, no i gramy. E, gramy na platynie, mam platynę.
No, ja golda trzy.
No, Fezi spadł. Na jego części spadł.
Oje. Wszystko ci
No na pewno. Dobra, yy, no jesteśmy, jesteśmy dobrzy w paniczach, to powtarzam.
Yy, Spanish, Spanish, lecisz. Wiem, tak, my dobrze spami. No dobra, może trochę.
No tak.
Gdzie lecisz?
Lewo. O, super. Jak zwykle. Oni.
O!
Nice.
Nice, brawo. Biorę sobie boosta.
To ja polecę na lewo. U, nie spodziewałbym się. Nice. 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 Jestem jeszcze w środku. O.
Aj, pam.
No i demo.
Masz bądź. O.
Ciebie też się pozbył.
Nice.
Tak. Dzięki. Ale zostawiam tobie. O, no.
Pump jeszcze. Trochę z blokiem.
Może będzie.
Dawaj. Nice.
Sprawdzić swojego.
Pena bić moja.
Tata. Ja jestem w środku. O. One nie, wie, nie wierzą w to. O. Dobra, nie ma. Nie ma, nie ma. Boosta przy okazji. Nice. Podjadę.
Ta. To nie wiem już. Nice shot. Nice.
Podaniem. Dzięki. I persot. Kurde.
O. Było blisko.
No było. Oj, źle zrobiłem. Nice. O, demo mówię. Nice.
Nice.
Dzięki. Nice, yes. Yeah.
Dobra, ja się cofnę.
No ja też.
Trochę wie- Jalce?
No dobra, spoko. Ja jestem z tyłu bardziej.
Podał mi, ale... Yy,
Ja jestem z tyłu bardziej.
Fake? Fake? Fake, fake. Yy, do mnie chyba leci. Oskubana do mnie poleciała. A, okej.
Hop, hop. Dzięki. Próbuj coś.
Yy, moja.
U.
Flaczek. No, no tak gównianie podskakuje, że się nie da wziąć, no. No, mnie powali z takim czymś.
Myślałem, że to Maciu zwolniłem, nie? No, trzeba polepszyć.
Lecisz, przebij.
No lecę, spróbuję. No jedynie tak mogę. Próbuj coś. Nice.
A ty się wracasz.
Wiem, jasne.
Nice. Nice.
Dzięki.
Mm, szlak.
Twoja, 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 tak. Nice.
Twoja? A, jednak nie.
No, moja?
Teraz twoja.
Teraz moja. O, jednak nie.
No, co jak nie twoja, no to jest lipa. No ja pier...
Ej, czemu ty lecisz tyłem? Zrób half flipa.
No, bo jakbym jeszcze umiał.
No to zrób half flipa.
No, no to chłopie mnie naucz.
No spoko.
No nie wiem. Lecisz.
Albo zrób podskok i przewróć się. R jeden. No i oni we dwóch polecieli.
Moja?
No spoko. Nice. No nie wytrzymam zaraz. Nie wytrzymam.
O Boże. Jak my to przegramy, to mnie popierdzieli. Jak my to przegramy znowu, to ja przyrzekam, że ja nie gram, nie? Bo mam dość. Pyk.
Nice.
Nice.
Dzięki.
Nice. Moja, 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 moja.
To zostawiłem. Specjalnie sfejkowałem, bo mówisz, że twoja. Dlatego nie mam. Twoja. Moja?
Go, to trochę bez sensu, bo ciągle perszotujesz, zamiast, no nie wiem, wziąć na spokojnie i wiesz, bez was.
Podaniem. Dzięki.
Wiem, ale to jest podanie takie, które opada strasznie.
Uff.
O ja no.
Wybiję lub.
Po co? Po co się tak stresować?
No i nie, nie kombinuj.
No spoko na...
Mogłeś normalnie podać leciutko. A nie jakieś kombinować, a nie robić jakieś airdriblingi.
A skąd mam wiedzieć, że ci, że ci mam podać? Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Aha. Czyli taki, tak właśnie kombinujesz. Spadłem. Super. Po prostu super.
No okej. Spoko. To dobrze, że spadniesz.
A którą masz dywizję?
Drugą.
Mm.
Ile ty meczy chcesz zrobić?
Trzy.
Trzy aż?
A na, na swoim też trzy zrobiliśmy.
Spoko, tylko jakbyś miał włączone nagrywanie, to ja nie wiem, to... Tak, nie wiem. Dobra, ja masz. Lecisz, lecę prawo, masz leć bądź.
Spróbuj.
Ja chyba po tych trzech meczach kończę, bo filmiki mamy nagrane.
No jeszcze nie.
Moja?
Próbuj coś tam, ja na budzie stoję. Nice. Może z małą ilością boosta, ale... Nice. No może wejść nawet. Kurczę.
No bez przesady.
Ale... Ale straj. Zabrałeś mi boosta. Ty miałeś prawie... Ty miałeś prawie całe, ja miałem zero. O Jezu. Zostaw boosta, please. Dzięki. Nice.
Dałeś piłkę.
Wziąłem. Dzięki. Nice. Jestem. Oj. Mogłeś już tam nie dobijać, ale... Dobra.
Ja bym się tak bić jakoś.
No i widzisz, no i mówię, że, że nie kombinuj, tylko na, prosto podaj. To mówię od razu.
Ale... Stary, ja nie wiem, gdzie ty jesteś na podanie.
Uwierz, że jak, jak jesteś w takiej akcji, to zawsze będę na podanie. Gdziekolwiek. Po prostu żebyś podał. Wybiłem. Podał mi. Moja? O, jednak nie. Twoja? Nice. Może wejść. Nice. A to on to dobił? To był samobój, czy to był... A no to był samobój.
No ale to i tak by wpadło, bo to się od poprzeczki chyba odbiło.
Na prawo spróbuj. A, dobra. Ona jest. Dobitka? Nie.
Nie. Ja podałem ci w sumie.
No. Takim ode odegraniem. Nice.
No ale ja nie mam boosta. Zapomniałem.
O, uważaj. O nie, to wracam. Nice.
Czy...
Nice.
O, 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 bracie. Ty, bracie. O, mu zrobiłem kastrację.
No.
Co?
No.
No co? A na, jak się na to mówi niby?
Kasacja.
Co? Ale jak?
Może na... Wejdzie.
To nie wejdzie. Aj, aj, było blisko.
Ej, normalnie.
No ale co normalnie?
Czyli mi w ogóle nie kibicujesz, taki właśnie z, z ciebie duo.
Lecisz. No a co ja ci mam mówić? Ładnie?
No ja ci tak zawsze mówię. Nice. No mi to za.
Nie wiem, ja tam się zawsze na twoich błędach skupiam. Jak na, niż na pozytywach. No i no i pato, pato teraz.
Nie. Nice.
Poczekaj, bo to na, bo to, to jeszcze nie patrz, jeszcze nie patrz. O, teraz już możesz.
Nice.
Ale ta piłka to ich jak, nie wiem, co przeleciała.
Jak samolocik. <laughs>
Mhm. Ja nie wiem, czy ja zaraz nie kończę.
Na lewo, na lewo.
Okej.
Tako. Pięć.
Tylko stro- nie w tą stronę.
O, nice. Jestem środek.
Masz.
Chyba. Nice.
Okej.
Nice. Jestem jeszcze.
Zabieram im boosta.
Super.
I się wraca. Masz wiesz. Nice.
Dzięki.
Nice, jestem lewa.
Aj, chciałem na lewo.
Wezmę, wezmę, wezmę.
Dobra, to ja jestem w środku. Aj, zabrał.
Aj, prawo. Trzy. Masz? A nie, to nie są. Nice.
Nice.
Moja, moja?
No, nice. Nice flick.
No masz brat.
Aj. Uważaj.
O, Kevin De Bruyne.
Nice.
Weź. Nice.
Dzięki.
Teraz wychillować. On to podał tobie. Ja to nie wiem. Wziąć?
Nie, ja wezmę.
A do... Nice.
I to się poda. Dzięki. I twoja.
To ja lecę.
To jest, to jest dla ciebie ładna piłka.
No taką podcinkę. Może wejdzie. No podanie dam ci.
No.
Masz.
Aj. Nie spodziewałem się takiego podania, wiesz. Ale...
No win.
To jest ostatnia runda.
Ty w ogóle wiesz, że w Żabce teraz dają takie opakowania do hot dogów Sprite?
Wiem, no.
Właśnie to jest spoko.
No.
To jest nowy sos chyba.
No, jest.
Sprite. A to ono jest spoko.
Aha.
Dobra, lecisz o sześć siedem.
No lecę.
To jest osta- chyba widzowie, to jest ostatni mecz.
Tak, to jest ostatni mecz.
Spalisz możemy.
No, na lewo lecę. No i mam to free.
No bo, no bo ja ci próbowałem dać. Szkoda, że tam nie trafiłeś, bo by to było free.
No, tam.
Lecisz, przebij.
No, spróbuję.
Nice, lecę do tego.
Mhm. Spoko. Nice. Ja, daj mu boost.
Nice.
Dzięki. Dzięki. Dobra.
Fake!
Podbiłem.
Nice.
Dzięki.
Jeszcze?
Tako.
Nice. Nice pas.
Dzięki. Aj.
Ko o, to tak dużo można być, że... Możesz polecieć.
Teraz nawet.
Ma!
No. Nice. Nice, nice reset.
Nie, bo próbowałem, nie, bo ja próbowałem ste, bo ja próbowałem zrobić tego.
No ale reseta zrobiłeś.
No. Dobra, lecę.
Ja jestem na lewo. Na lewo, możesz podać.
Okej, to ja, to ja spróbuję podać, ale powiem ci, czy na pewno. No, spróbuję, bo tak leci poślad.
Nice pass.
Ale to chciało zabrać boosta, ale dobra, graj, graj, graj. Nice shot, nice shot.
Good.
Dobra, nice shot, biorę boosta i będę czekał, będę czekał.
Dzięki. Mam polone. Nice.
Lecę.
Spoko. No już tam jadę.
A podanie jakieś?
Piłkiem.
Nie, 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 wolę nie, wolę nie. Myślałem, że to będzie wie... O, wjeżdżaj to. Tak, ej, masz jeden na jeden. Teraz, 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 nice.
Tak, dzięki.
Bump jeszcze troszkę. Ja biorę boosta. Nice, nice pas.
Dzięki.
Yy, ja czekam, wracaj się.
Tak, jestem z tyłu. Nice.
Nice. Uważaj, poleci.
Dzięki.
Nice. To ma. O, nice, nice ball.
Mhm.
Nice shot.
Kurde.
Ej, tak.
No jakieś.
Tak, nice.
Dzięki.
Aj, dobra.
Chyba moja.
Nice.
Dzięki.
Wow, Kevin De Bruyne. Masz. Nice. Jestem lewo? Lewo?
Dzięki.
On mi to może podać.
Nice. Nice.
Yes!
Nice.
No i mi wreszcie wyszedł taki strzał, że jakby nie strzelam ten, tylko tak uderzyłem idealnie w boczek.
Taką podkrętką.
Lecisz. Dobra, lecisz? Ja te, nie, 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 nie ma, nie ma. Nice. Wykontrolowałem się to.
Nice. Mogę trochę moc, mogę trochę mocniej, ale nice.
Dobra,
Nice.
dzięki. Możesz spróbować jakoś.
Ej, dla mida.
Albo nie, ja lecę, bo ty nie masz boosta, to będę z tyłu.
Już mam. Nice. O nie. No i ludzko. Nara.
Nice.
Dzięki.
Boost. Moja?
Moja.
Albo twoja. Ale z wybiciem ja wezmę to.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra, y, jest dobrze chyba wziąć boosta.
Nice.
Dzięki, dawaj. Moja?
Moja. Dobra. No nie.
Ale dobry strzał.
No dobra. Miałem trochę lepszą pozycję, ale nice.
Brawo. Nice. Y, moja? Jak y,
Dobra, no spoko, spoko. Ja zostawiłem full. Nice pass.
taką, z taką wycinką. Nice, dobra.
Nice. Też spróbuję. Takim podaniem. Nice. Double.
Z podaniem. Nice shot.
Dzięki.
Nice. Oni się poddadzą?
Dzięki.
Chyba nie.
Nie, nie poddali się.
Chyba ten ostatni mecz zakończymy szczęśliwie.
No chociaż raz.
Jeszcze nie bądźmy pewni. Uważaj!
Widzę.
Let's go!
Spinchowałem z nim. Dzięki. Ja z tyłu.
Dobra.
Ja z tyłu. Stoję i czekam na boosta. A ma, ja mam, ja, ja mam setę.
No ja tam.
Możesz, no, możesz podjeżdżać.
Lecę przodu, lecę przodu.
Ja czekam, ja czekam.
Dobra, ja lecę, ja lecę.
Dobra, dobra.
Jeszcze do mnie piłeczka. Pyk.
Kto z pasem? Kurde. O nie, teraz się wracać trzeba.
Przed. Teraz powrót. To jest.
Dzięki.
To jest. To jest. Nice,
Dzięki.
O, teraz też, no, podali się.
Podali się już, no, podali się. Łatwo.
To to na koniec chyba tego odcinka twojego, tak?
Tak. Znaczy drugiej części naszego odcinka, nie? Bo zapraszam na pierwszą część do FeezyRL. No i co? Dziękuję i nara.
Hello.